I jak się pani podobało?
E, to znaczy, pyta pan o mecz? E, mogło być lepiej, <laughs> aczkolwiek cieszymy się z wygranej.
Co się pani podobało, jeśli nie mecz?
E, całe emocje, tak, atmosfera przede wszystkim, ponieważ e, szliśmy tutaj e, całym pochodem e, sportu e, na stadion, więc to było niesamowite, niesamowite przeżycia. E, mogliśmy się zjednoczyć, mnóstwo Polaków, więc bardzo się cieszymy, że mogliśmy uczestniczyć w tym.
Było bardzo fajnie, bardzo mi się podobało i chciałabym więcej.
Dobre, dobre wrażenia, dobre. jeden zero dla Polski. To jest coś, nie?
Kolega się wypowie, bo bardziej się zna na piłce.
Pani się nie zna?
Dobra, wiemy, że, że mamy grać ze Szwajcarią, więc myślę, że będzie dobrze.
No,
Moglibyśmy grać trochę lepiej, ale ogólnie jest w porządku.
Byłam na stadionie, więc fajna atmosfera i wszystko.
No i jakie wrażenia?
Super. Widać.
Pani się bardzo podobało.
No, czułam się wspaniale, kibicowaliśmy i szczęśliwi jesteśmy, że polska drużyna wygrała.
Dobry wieczór. Jak się pani podobało?
Świetnie, ale Bardzo mi się podobało, naprawdę bardzo.
Jeszcze raz. Niech pani nie pali, bo pani chowa tego papieroska.
Dlatego mama nie wie, że palę, muszę się chować.
Aha, dobra, to przepraszamy.
Fantastycznie. Drugi raz jesteśmy na meczu Polski. Wcześniej we Frankfurcie z Niemcami, no i teraz udało się. Było lepiej. Emocje nie do opisania.
No bardzo fajnie, bardzo. Bardzo jesteśmy zadowoleni. Przede wszystkim Polska wygrała. To jest bardzo ważne.
Ale co mi?
Jak się pani podobał ten mecz? Jakie ma pani wrażenia?
Sam mecz czy wrażenia?
Mecz może być, mogło być więcej bramek, ale dobrze, że Polska awansowała.
Kapitalne, niesamowite odczucie, jak można czuć w takim świetnym, świetnym zwycięstwie Polaków dzisiaj.
Bardzo jestem zadowolona z polskich kibiców, naprawdę. Nie widzieliśmy żadnych jakichś przejawów chuligaństwa czy jakichś takich niemiłych sytuacji. Bardzo pozytywny odbiór Francuzów też do Polaków, także wszyscy nam machali, wszyscy nas witali, także jesteśmy bardzo zadowoleni, naprawdę pozytywne wrażenie.
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni. Teraz idziemy na imprezę, <laughs> bawić się.